Warmińsko-Mazurska Izba Lekarska po raz kolejny zorganizowała zabawę choinkową dla dzieci i wnucząt członków Izby. Tego dnia Dom Lekarza za sprawą wielu atrakcji zamienił się w prawdziwą krainę Świętego Mikołaja.
Z wielką radością mogę powiedzieć, że kolejny raz spotykamy się na dorocznej zabawie choinkowej w siedzibie Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarskiej. W tym roku frekwencja pozytywnie nas zaskoczyła. Zapisało się ponad 300 dzieci na naszą zabawę. W związku z tym opanowaliśmy wszystkie piętra w Warmińsko-Mazurskiej Izbie Lekarskiej. Przygotowaliśmy masę atrakcji. Począwszy od zabaw, tańców z animatorami, przez dwie fotobudki, klasyczną i 360 stopni, jak również przygotowaliśmy warsztaty ozdabiania bombek. No i w tym roku zupełna nowość, czyli hobby horsy. Dzieci będą mogły skakać, szaleć na świątecznych zawodach hobby horsowych. Wszystko w naszej Izbie Lekarskiej.
Pani prezes, czekacie na to spotkanie coroczne?
Czekamy na szczególnie rodzice swoich małych pociech, jak i też babcie, dziadkowie, ponieważ impreza jest dla wszystkich pociech lekarskich. Także jest to faktycznie wielka atrakcja i z roku na rok mamy coraz więcej uczestników. To taki marketing szeptany, każdy kto był, to zachęca kolejne osoby, żeby przyłączyły się do tej zabawy. Także faktycznie mamy zabawę rozplanowaną na 3 piętra i chyba jeszcze mało. Wszystko, co tylko może dzieci cieszyć.
I zdrowy poczęstunek, prawda?
Tak, oczywiście, szczególnie, że organizatorka Małgosia Schmidt jako pediatra bardzo o to dba, także nie ma tutaj niezdrowego jedzenia, napoje, no to po prostu woda, są owoce, także o to też oczywiście dbamy.
To jest w zasadzie taka impreza, na którą się czeka przez cały rok. Wiadomo, że będzie zorganizowana na najwyższym poziomie. Mnóstwo atrakcji dla dzieci. Mikołaj, wizyta bałwanka, wizyta Elzy, słodkie przekąski, zdrowe, co najważniejsze. W zasadzie już po 1 listopada, jak tylko się zaczynają pojawiać Mikołaje w sklepach, córka zaczyna pytać, czy idziemy w tym roku na Mikołajki do izby. Jest coraz więcej młodych ludzi w izbie, którzy mają małe dzieci, więc to jest taka impreza mikołajkowa jest znakomitym prognostykiem tego, co się dzieje w izbie. Po prostu odmładza nam się izba, mamy coraz więcej fajnych, aktywnych, młodych lekarzy w regionie.
Jesteśmy zaskoczeni aż tak dużą frekwencją.
To bardzo miło widzieć, jak środowisko się integruje i też jakoś międzypokoleniowo się tutaj udziela.
Zabawa dla dzieci przede wszystkim, ale dla was, dla rodzin, medyków, członków Izby Lekarskiej, to też taka okazja do spotkania, porozmawiania. Na co dzień chyba nie ma czasu na takie rzeczy.
Absolutnie, no trochę jesteśmy za bardzo obciążani, więc tutaj w takich innych warunkach zdarza się, że nie poznaję kolegi albo koleżanki, bo w cywilnym ubraniu wygląda się troszkę <laughs> inaczej niż w fartuchu, ale to rzeczywiście jest bardzo miła inicjatywa.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.